<clears throat> No i zaczęło się odmierzanie już dokładnie odcinek. Jak ja to robię. Mniej więcej będą stop, klatkę będę robił jak ja to obmierzam, więc pierwsza docinka wychodzi 30 na 41. Także mam tu kąt wszystko ustawione, nie muszę nic kombinować, robić coś w tym stylu. Nie muszę sobie utrudniać życia. Zaczynam od tego pierwszego trójkąta po prostu sobie robić podłogę. Zaznaczam, nie muszę tej podłogi zaczynać od ściany. Mogę od środka, od każdego kurde kąta, jakiego będzie mi się chciało. Po prostu to zależy tylko wyłącznie od wykonawcy. Jakieś różne dziwne opinie, że od środka, a czy trzeba zacząć od ściany, bo ktoś tam źle robi. Nigdy w życiu. To jest tylko zależne od ciebie, jak tobie się podoba. Mniej więcej na taką podłogę. Dalej kontynuując moje spostrzeżenia i to jak ja to robię, wytnę z takich trójkątów z 5 na podłodze. Z tego względu będę mógł sobie to wszystko ładnie rozmierzyć i mniej więcej wiedział, jaka jest podłoga. Więc co? Zaczynajmy. Nie będziemy gadać, zaczynamy robić, kurde. Aha, jeszcze najważniejsza sprawa. Te ścinki, które mi przychodzą automatycznie tu na ścianę, prawda? Muszą być bardzo dokładnie zrobione. Z tego względu, bo jeśli źle, bo przeważnie robimy sobie półcentymetrową tutaj dylatację od ściany, żeby po prostu kuchnia, jak już w innej sytuacji, jak na przykład na ścianę nie przechodzimy, a tniemy tylko do ściany, robimy sobie taką dylatację tą centymetrową, ale tutaj, jeżeli źle obetniemy płytkę, to już nam się ten kąt tutaj przejścia nie będzie zgadzał, bo ta płytka będzie albo za krótka, albo za długa. I więc te płytki, które mają przechodzić z podłogi na ścianę, muszą być idealnie obcięte. Tam możemy się pomylić milimetr, 2 milimetry, to jeszcze na klinie tam podniesiemy. Ale jak tu będzie za duża dziura, wiadomo, że to silikonem można przykryć, ale jak za duża będzie, to będzie wyglądało brzydko, prawda? Więc zaczynamy. Idę pociąć płytki. No popatrzcie, już obciąłem, jak to ładnie wychodzi. Nie musisz się męczyć nic. Bierzesz, masz płytkę obciętą. Już proszę. Ciach, pyk. I ciach, pyk. Jest zaznaczony trójkąt. Mam tu idealny kąt. Nic nie martwię się, że mi coś rozchodzi, czy mam jakieś kłopoty. I zaczynam z następną płytką, żeby po prostu tu mi wszystko ładnie już wychodziło. Zawsze mam jakiś Jakąś pomoc, wiedzieć, jak docinki wychodzą, prawda? Także to pójdzie w tą stronę i proszę, jak jest ładnie wycięte, nie muszę używać innej płytki, tylko po prostu robię przejście z podłogi ładniej na ścianę, prawda? Ładnie to wygląda, no nie? No i na tym etapie będę kończył układanie na sucho. Złożę to wszystko teraz na kleju. Dobra, no i jesteśmy na etapie, gdzie mam już ułożone to na kleju. W tym momencie to tak wygląda. Tam płytkę na przejście zostawiłem. I układam teraz następny pas w tamtą stronę. No i jest tu sytuacja taka, ktoś tam się zapyta, będzie miał słuszność, jak w tą stronę pójść, prawda? Następny pas. I teraz tak, stamtąd wyciągam ten trójkąt, lepiej mieć dwa, prawda? Tamto sobie zostawić, w razie czego, żeby był zablokowany, żeby tam nic nie uciekało, no a mam tylko jeden. I teraz tak, daję sobie tą płytkę, mam tutaj pod kątem. Teraz następną płytkę. I cały czas kontroluję sobie ten kąt. Prawda? To jest bez żadnej obawy, że mi coś ucieknie. No i taką podłogę to zrobić w jeden dzień, no, żeby później uniknąć jakichkolwiek niespodzianek. No ja chyba zostanę dzisiaj tu na noc. Będę po prostu nie chcę mieć później poprawek. A na spokojnie parę metrów jestem w stanie położyć. I tak ładnie wychodzi, kontrolując cały czas sobie tym kątownikiem, czy mam tutaj kąt prosty. I dopiero teraz mam już te dwa rzędy. Może sobie ktoś położyć trzy rzędy w tą stronę, prawda? Żeby to wyrównać. Ale ja jestem pewien, że mam tu pięknie, ładnie wszystko. Teraz robię dopiero, nie od razu wtedy, dopiero teraz robię tutaj tą docinkę.
Dobra, jestem z powrotem. I jak już tę docinkę ładnie zrobimy, jak widać, tu mi pasuje praktycznie idealnie. Tu. Proszę. Na razie sucho, ale chcę, żeby to też było dobrze zrobione. O. Ok. Teraz ta docinka stąd idzie tu. Naprawdę tu nie ma. Sam wszystko ślicznie wychodzi. Przejście. Stąd tu, tu, tu. Najważniejsze, tak jak mówię, sprzętem tutaj jest ten trójkąt. No możesz mieć maszynę, kuchnię. Ja sobie nie wyobrażam roboty sosenek bez tego, żeby po prostu... Wiem, że niektórzy to już są perfekcjoniści, że już nie robią, nie używają czegoś takiego, ale w tym przypadku najważniejszym przy takich rzeczach jest właśnie ten trójkącik, który naprawdę pomaga mi bardzo dużo i nie wiem, czy bym sobie tak sobie mógł bez niego dać radę. Jak na razie. No, aż takim perfekcjonistą nie jestem, ale coś tam potrafię. I dobra, wystarczy tego gadania, biorę się dalej do roboty. A jak? No i pomalutku, tak jak mówię, tam ładnie wszystko wychodzi. Trzeba to przybliżyć. O, tak. Przejście jest zrobione. I idziemy w tamtą stronę do wanny. I od wanny będziemy wbijać do wanny tam, tam, tam. I będziemy pomalutku szli w tą stronę. I oczywiście całe to. No a tam będzie, tam, tam, tam będzie odpływ zrobiony w kopertę pod pralkę. Dobra. Ja tu jestem. No, jestem. I teraz tutaj najważniejsze w tej podłodze. Jeżeli dobrze sobie mierzycie, sprawdzicie sobie kąty łazienki, prawda? Już zapnę się. No dobra, będę się zapinać. Więc mi chodzi o tą docinkę. A tu już sprawdzałem sobie, także mogę spokojnie o tym rozmawiać. To o tą docinkę, prawda? Więc następna docinka To jest tamta. Prawda? Tu. Tu o. Więc jeśli macie naprawdę wszystko dobrze zmierzone, bierzecie ścinkę z tamtej płytki, proszę, o tak, odmierzacie sobie po prostu pyk, ołóweczkiem i już macie docinkę tam gotową. Ale ta docinka, pamiętamy, że ona zostaje na ścianę, więc żeby już nie pomylić sobie ścinek, tam to piszemy numer 1, to piszemy numer 2. Proste, proste. Jak mówiłem, zrobiłem to docinkę. Ona idealnie pasuje. Tak jak mówię, że jest dobrze zmierzona. Ona idealnie tutaj pasuje. O, tutaj przesunięcie tylko na fugę trzeba zrobić. No a ta nam zostaje na ścianę na przejście. Chyba też już wiecie, jak to wszystko robię. Kończę ten film pokazowy, jak mniej więcej to jest, w jaki sposób wykonuję. Zostawcie pod filmem lajka, suba. Najważniejsze wasze komentarze. Komentarze zawsze uczą. Także czasami pokory. Miłego dnia życzę. Powodzenia.